Siemaneczko! Tu ze strony mówi Minecraft Ziomek kropka p l, a dzisiaj wam pokażę moją stronę internetową. I mówię od razu, że, że jeszcze nie jest gotowa, ale można obejrzeć, jak to wygląda. E, gdzie za e, miesiąc będzie już poda, podane <clears throat> normalnie podany, podane W W W do mojej stronki. Na, Gog-, na Google się nie znajdzie. Już, już pisz i piszę, żeby wam pokazać, ale tylko yy, pokażę wam, tylko. I już kończyć będę. O, źle wpisałem. A to co to? Dobra, źle wpisałem, ale teraz już będzie dobrze. I na sto procent to jest moja strona internetowa. Dobra, już piszę. Dobra, już powinno być. Jak nie będzie. O, jest. Dobra. Jak wejdzie, jak naciśniecie na ten hosting Minecraft, to wam wtedy będzie yy, normalnie. Wyjdzie stronka, gdzie będzie hosting Minecraft i będzie można za-, zarejestrować się i zrobić własnego serwera. A tutaj jak będą jakieś problemy, można się ze mną skontaktować. A tutaj można różne rzeczy, w teksturze pak jest tylko jeden na razie. Ale ym, internet jest słaby, więc u mnie, więc y, serdecznie przepraszam. To by było na tyle. Je-, jeżeli się wam spodobaliście, da, dajcie suba. Ja się z wami żegnam. Na razie i